W poprzednim odcinku.
Jestem, mój stary przyjacielu.
Zwrócił się z uśmiechem do swojego ostrza. Chwycił go, po czym uniósł w górę. Z rozświetlonego kryształu po całym ostrzu zaczęły rozpływać się błyskawice. Jednak tylko przez chwilę. Kamień zaczął niespodziewanie przygasać. Zdezorientowany wojownik zaczął obracać go na lewo i prawo, gdy w momencie jego oczom rzuciła się dziwna pieczęć. Była nią maska, maska demona, którą gdzieś już widział. Gdy przyjrzał się jej bliżej, jedyne oko znajdujące się na środku wizerunku błysnęło zielonym światłem. Bohater nie zdążył się zastanowić. Poczuł przenikliwy ból z tyłu głowy, wskutek czego stracił równowagę i upadł.
Tył głowy piekł go niemiłosiernie, lecz był w stanie otworzyć oczy. Ujrzał Hodda, który trzymał w dłoniach jego niezastąpiony miecz. Obok niewolnika leżał kamień, którego wcześniej użył, by go ogłuszyć. Widział to po śladach własnej krwi. Rycerz martwił się bardziej decyzją towarzysza, aniżeli kolejną raną. Spotkał na swojej drodze wielu przebiegłych i chciwych. Jednak ten chłopak nie wydawał się być żadnym z nich.
Cały plan pójdzie na marne. Daj mi miecz. Za chwilę będą tu strażnicy.
Niewolnik trzymał w dłoniach broń. Niczym znaleziony skarb i uśmiechał się tajemniczo, jakby słuchał czegoś niezwykle przyjemnego. Przekręcił głowę w jego stronę wciąż z niepokojącym uśmiechem.
Jesteś mu potrzebny. Nigdy się stąd nie wydostaniesz.
Rycerz dostrzegł wtedy zielony błysk w oczach niewolnika, zupełnie jak pieczęć na mieczu.
Chłopcze!
Zaczął wojownik i westchnął, widząc, że tamten nie słyszy jego słów. Generał domyślił się, że musi chodzić o demoniczną pieczęć. Wiedział, że ma zadanie do wykonania. Musiał się stąd wydostać i odnaleźć króla. Przymknął oczy i stanął na nogi, gotów zaatakować towarzysza. Po podniesieniu się usłyszał zgrzyt wewnątrz ścian.
Zawołał Ruuushk, dezaktywując kolczastą pułapkę, którą uruchomił wcześniej. Do komnaty wkroczyli opiekunowie świątyni i wojownicy wodza hordy. Hodd w tym momencie odzyskał świadomość i spanikował. Odrzucił miecz na ziemię i uciekł przez wyłom, który wcześniej zrobili. Część wojowników ruszyła za nim, a rycerz, wykorzystując okazję, dobył swój miecz. Wykonał nim zamaszysty ruch, tworząc sobie przestrzeń i pole do manewru. Jeden z opiekunów nie zdążył zareagować i zyskał głębokie rozcięcie od prawego barku do lewego biodra. Wojownicy ruszyli na niego, spodziewając się, że mają do czynienia z wycieńczonym niewolnikiem. Był co prawda daleko od swojej szczytowej formy, ale wciąż mógł coś z siebie wykrzesać. Sparował więc uderzenia toporów klingą. Odrzucił ich do tyłu, po czym wykonał szeroki zamach. Krok w przód i szybkie cięcie w bok, wypruwając trzewia kolejnego z orków. Nie przestając nacierać, wzniósł miecz. Pchnął go w bok następnego i kopnął w brzuch, by uwolnić ostrze. Jego oddech był ciężki, a niewolnicze łachy przesiąknęły krwią. Wiedział, że jest jeszcze przynajmniej dziesięciu zielonoskórych. Nie spodziewał się pokonać ich wszystkich, ale musiał spróbować. W tym samym czasie Hodd gnał tak szybko, jak nigdy przez korytarze kopalni.
Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem?
Nie wiedział, jakim cudem trzymał miecz swojego kompana i nie pojmował, skąd wzięli się ci wszyscy orkowie. Ucieczka była po prostu działaniem jego instynktu. Przeklinał się za to, ale było już za późno. Generał i tak miał większe szanse niż on. Pozostało mu tylko biec. Lecz jego ciało było zbyt słabe. Słyszał okrzyki strażników z każdej strony. Były prawie tak głośne jak jego serce, które chciało wyrwać się z piersi. Jego oczy zaszkliły się od łez, a nogi powoli traciły siłę. W końcu padł na ziemię z wycieńczenia. Zobaczył tylko zmierzające do niego z dwóch stron cienie katów. Pojął, że to już koniec i odetchnął z ulgą. W ostatniej chwili uzmysłowił sobie, że dotarł do magazynu, w którym zostawił swój dziennik. Ujrzał rozwścieczonych wojowników, zamknął oczy i wziął głęboki oddech. Rycerz walczył dalej. Musiał już stać na ciałach pokonanych przeciwników ze względu na brak miejsca w komnacie. Tył jego głowy pulsował i ledwo widział na oczy, ale nie miał wyjścia. Orkowie musieli pojąć, że mimo przewagi liczebnej wciąż mogą ponieść straty, więc przepuścili przed siebie kapłana Ruuushka.
Generał zagryzł zęby i rzucił się czym prędzej na przeciwnika. Wiedział, że ork planuje posłużyć się magią, a on nie miał na sobie żadnej ochrony. Musiał więc uderzać pierwszy. W mgnieniu oka jego miecz zatrzymał się tuż przed twarzą kapłana. Całe ciało rycerza zastygło w powietrzu i nie mogło choćby drgnąć. Posłaniec Herszta, docierając na sam koniec wielkiej hali, przekroczył próg równie ogromnej wieży, na straży której stało dwóch opiekunów świątynnych. Wybudowana lata temu przez czcicieli tajemniczego bóstwa w głębi nowo powstałej świątyni, stała się ukoronowaniem dla przywołanego demona, z którego pomocą plemię spod góry zdominowało resztę klanów na wyspie. Szaman wyszedł naprzeciw kamiennej podobizny bestii, witając go na wejściu do swego leża. Jej wizerunek przypominał przerośniętego pełzacza, stojącego w pustym środku wielkiego postumentu. Przerażające monstrum sprawiło wrażenie, jakby miało zaraz zaatakować. Zdawało się być powstrzymywane jedynie przez cztery otaczające go kolumny, które za wszelką cenę próbowało odgiąć swoimi przednimi odnóżami. Sam widok podobizny przyprawiał Katraga o dreszcze. Ork, otrząsnąwszy się, minął ją, kierując się w stronę jednego z dwóch wejść po bokach, prowadzącego do miejsca, gdzie całymi dniami przebywał wielki szaman Aruszat. Schodząc niżej, szaman odczuwał coraz silniejszą aurę magiczną. Im bardziej w dół, tym atmosfera robiła się cięższa, co przyprawiało orka o ból głowy i mdłości. Wyszedłszy wreszcie z krętego korytarza, kapłan znalazł się przed zejściem do dużych rozmiarów jamy. Na wielkim piedestale pośrodku przebywał on, jeszcze bardziej ohydny niż pomnik na górze. Zgodnie z przeczuciem mistrz Katraga, w towarzystwie pozostałych trzech graż Warak, jak co dzień odprawiał modły, klęcząc przed schodami prowadzącymi na podwyższenie. To na nim stała bestia. Szaman zaczął się więc zbliżać, przy okazji rozglądając się po pomieszczeniu. Był pewien, że coś zmieniło się od jego ostatniego pobytu w tym miejscu. Będąc w połowie drogi, uwagę posłańca zwróciło pięć otaczających demona obelisków, których wcześniej nie było. Komory w nich były pootwierane, a w ich wnętrzu leżało coś dziwnego, żywego. Ostrożnie stawiając kroki na kolejnych stopniach, jego ból głowy robił się silniejszy, wręcz nie do zniesienia. Mdłościom, jakie za sobą niósł, zaczęły towarzyszyć dziwne szepty, ciche i niezrozumiałe.
Mój pan ostrzegał, że przybędziesz.
Powiedział lekceważąco wielki szaman Aruszat. W odpowiedzi Katrag zszedł ze schodów, po czym zbliżył się do niego.
Mimo oczekiwań rozmówcy, mistrz wraz z pozostałymi kontynuował modlitwę.
Doskonale zdajesz sobie sprawę, z czyjego polecenia tu jestem, wielki szamanie.
Słysząc to, najwyższy kapłan wstał z kolan, powoli odwracając się w stronę ucznia. Skórę miał zgniłą, a widoczne gdzieniegdzie mięso ledwo trzymało się jego wystających kości. Wysłaniec herszta pobladł, nie dowierzając własnym oczom. Bestia stojąca wyżej niespodziewanie zawyła, na co reszta jej podwładnych wstała, jak na rozkaz, otwierając swoje przerażające ślepia. Z ich pustej głębi wydobyło się zielone, oślepiające światło. Całe przegniłe ciała sług pokryte były tatuażami i pieczęciami o tym samym kolorze.
Przekaż temu pionkowi, że miejsce Uriziela jest teraz w świątyni.
Odpowiedział chrapliwym, zniekształconym głosem przywódca, szyderczo uśmiechając się od ucha do ucha.
Powiedzmy, że mój pan ma co do niego złe przeczucia.
Co to ma znaczyć?
Krzyknął drżącym głosem, odruchowo dając krok do tyłu.
Ożywieniec! Wszystkich was zamienił w ożywieńców! Nożgar musi z tym skończyć.
Jego wypowiedzi przerwały szepty, które stały się głośniejsze, zaczęły zagłuszać jego myśli. Słyszany przez niego głos był ciepły, miły, kojący, a słowa stawały się coraz wyraźniejsze. W pewnym momencie wyłapał wśród niezrozumiałego bełkotu imię swego mistrza. W końcu dotarło do niego, że to nie urojenia, a demon przemawiający do swojego sługi.
Nożgar już dawno stracił panowanie nad tym miejscem. Wkrótce pojmie, że demon jest naszym panem, a nie sprzymierzeńcem.
Zaniepokojony Katrag wykorzystał okazję, aby przyjrzeć się zawartości obelisku. To, co tam zobaczył, sparaliżowało go.
Wasze serca to zbyt wielka ofiara.
To nie ofiara, moje dziecko. To błogosławieństwo. Zbliż się, a sam się przekonasz.
Aruszat zaczął iść w kierunku ucznia, który wraz z kolejnym krokiem ożywieńca cofał się, próbując unikać przy tym wzroku napastników. Zdesperowany, nie chcąc stać się kolejną ofiarą bestii, chwycił mocniej za swój kostur, celując nim w stronę mumii. Był gotów zaatakować, nawet jeśli miałby nie przeżyć starcia.
Jeszcze jeden krok!
Nie przestając się uśmiechać, Grażwarak Aruszat odwrócił się w kierunku podążających za nim kapłanów. Zanim bojowo nastawiony szaman z powierzchni zdążył rzucić jakiekolwiek zaklęcie, zesztywniał za sprawą czaru Haszora i poczuł, jak ogień pożera go od środka.
Pokój, będący niegdyś biblioteką, wypełnił się ciemnością. Salę rozświetlało kilka pochodni ustawionych na filarach. Ta niewielka ilość światła wraz z wszechobecną ciszą dodawała jedynie grozy. Na ustawionym tronie, pod ścianą pokoju, siedział wyróżniający się wyglądem ork. Włosy miał spięte w kitkę, a zamiast zbroi odziany był jedynie w dwa naramienniki, upięte srebrną klamrą z wygrawerowaną czaszką. Ręce i nogi obwiązane miał szarym suknem. Zatopiony w myślach, zbudził się na dźwięk otwieranych drzwi. Nie zareagował pozytywnie na widok Nożgara.
Mogę ci w czymś pomóc, stryju?
Jak przygotowania do igrzysk? Czy nowi gladiatorzy są gotowi do walki?
Jak widać, zresztą nie powinno cię to obchodzić.
Jak śmiesz! Czyżbyś zapomniał, kto teraz wami zawszone kundle przewodzi? W każdej chwili mogę ci wszystko odebrać. Gdyby nie ja, byłbyś nikim.
Dość tego!
Amrak zerwał się z tronu i natychmiast wyprostował. Z każdym kolejnym słowem powoli podchodził do Nożgara, aż w końcu stanął z nim twarzą w twarz.
Może i jesteś potężnym hersztem, ale nie zapominaj, że jesteś na moim terenie. Wszędzie dookoła są wierni mi wojownicy. Może mnie wyzwiesz na pojedynek, może zabijesz mnie, jak zabiłeś mojego ojca, ale wiedz jedno, oni się zbuntują.
Ten śmieć. Musimy go złamać, żeby zaczął gadać. Po walce należy go odizolować od reszty, a jedzenia ma dostawać jak najmniej. Musi żyć, ale nie pozwól, aby odzyskał pełnię swoich sił.
Nie widząc potrzeby kontynuowania rozmowy, Herszt ruszył w kierunku wyjścia. Odepchnął stojących w nim strażników na boki.
Niech tak będzie, ale niczego ci nie obiecuję.
Odpowiedział ork, siadając na tronie. Nożgar nic nie odpowiedział i jedynie opuścił salę. Wraz z nastaniem świtu spory oddział elitarnych wojowników pojawił się w niewielkiej dolinie. Na ich widok obozujący tam orkowie zaczęli odrywać się od wcześniej wykonywanych czynności, aby zbliżyć się i przyjrzeć temu, który tak zaciekle siał śmierć w szeregach ich braci. Wokół eskorty zaczęły zbierać się rozwścieczone tłumy. Siepaczom z miasta coraz trudniej było powstrzymywać cywili przed wykonaniem samosądu na prowadzonym generale. Na końcu ścieżki biegnącej między licznymi rozstawionymi w okolicy namiotami stała wielka, majestatyczna budowla, która wyrastała ponad pagórki z gęsto rozsianymi drzewami.
Wśród nich stały kolejno trzy kamienne wieże. Pierwsza z nich, najwyższa, pełniła funkcję strażnicy zewnętrznego obozu, miejsca dla zwykłego pospólstwa. To w nim rozstawili się goście, widownia pragnąca ujrzeć rzeź biednych ludzkich jeńców. Organizowane igrzyska były także idealną okazją dla najróżniejszych kowali i rzemieślników ze wszystkich stron wyspy, próbujących ubić w tym miejscu interes życia na sprzedaży swoich wyrobów. Straż przyboczna doprowadziła główną atrakcję wieczoru pod drewnianą palisadę składającą się z trzech rzędów drewnianych słupów. Punktem centralnym ściany była drewniana brama zabezpieczona dwiema sztukami wrót od zewnątrz i wewnątrz, zaś w środku znajdowała się zapadnia, pod którą wykopano wilcze doły jako dodatkowe zabezpieczenie przed ucieczką. Nad bramą górowała druga strażnica pełna ciężkozbrojnych miotaczy orków. Przed wejściem do wewnętrznego obozu, jak i wzdłuż palisady, po zewnętrznej stronie, figurowały liczne proporce podległych hersztowi z doliny plemion, przeplatane z nabitymi na pale zwłokami pokonanych gladiatorów. Wrota otworzyły się na rozkaz. Widok zbezczeszczonej świątyni Innosa zadał wojownikowi niesamowity ból. Prócz ruin budynków mieszkalnych nowicjuszy przyozdobionych malowidłami przedstawiającymi wizerunek tajemniczego bóstwa, stały kolejne, masywniejsze namioty dla wojowników pilnujących w tym miejscu porządku. Harmider nie ustępował. Stawał się coraz głośniejszy. Od czasu do czasu w stronę wojownika poleciał większy kamień czy przekleństwo. Gdy czterech orków obstawiających bok formacji, po dwóch na stronę, dzielnie odgradzało jeńca od rozwścieczonych napastników, nieopodal rozległ się hałas wskazujący na zamieszki. Zza prowizorycznego ogrodzenia oddzielającego piaszczysty plac wyskoczyło pięciu mężczyzn, którzy powalili pilnujących ich strażników. Wiwatujący ludzie ochoczo tłukli każdego, kto im wszedł w drogę. Szybko rozchodzące się wieści o przybyciu ich herosa dodały im odwagi. Wiedzieli, że sam zryw jest z góry skazany na porażkę, ale tu chodziło o zwrócenie uwagi. Głośne zamanifestowanie okupantom, żeby mieli się na baczności.
Generale!
Jeden z nich, dzielnie przedzierając się przez tłumy, upadł na kolana przed obliczem bohatera.
Generale, pamiętasz mnie? Wiernie ci służyłem.
Liam!
Krzyknął, jednocześnie wyciągnąwszy rękę w jego stronę, by pomóc mu wstać. Niestety nie zdążył powiedzieć nic więcej. Jeden z siepaczy, który szedł przed nimi, błyskawicznie zareagował, unieruchamiając nieposłusznego niewolnika. Drugi z nich zawołał pozostałych żołnierzy, by ci dali mu nauczkę i odprowadzili go tam, skąd przybył.
Czekaj na mnie! Odnajdę cię!
Krzyknął z nadzieją, pchnięty w kierunku celu swojej wędrówki. Doskonale zdawał sobie sprawę, że nie może w tej chwili pomóc dawnemu towarzyszowi. Trasa, którą zmierzali, powoli się kończyła.
Minąwszy wisielców, dających przykład innym, że wszelka próba sprzeciwu nie jest w tym miejscu tolerowana, przyszły gladiator wraz z eskortą doszli do miejsca, gdzie miała go spotkać kara za bunt w świątyni. Kamienne mury niegdysiejszej siedziby wyższych rangą kapłanów Boga Światła pieły się wysoko w górę. Wielka złota kopuła, która stanowiła sklepienie budynku, została rozgrabiona, a w miejsce wielkiego kramu stojącego tuż nad wejściem w szczelinie stał posąg orka. Patrząc groźnie przed siebie, trzymał skierowany w dół topór obosieczny. Naprzeciw generała wyszedł wyróżniający się na tle innych zielonoskóry.
Nie jesteś tu chyba zbyt lubiany.
Zaszydził w języku orków wojownik, przyglądając się potencjalnemu przeciwnikowi.
Ciebie podziurawię z ochotą.
Jesteś nazbyt pewny siebie, Morra.
Odpowiedział z uśmiechem, rozkuwając bezbronnego jeńca i przepuszczając go dalej. Na środku piaszczystego pola walki stał jego przeciwnik. Rycerz rozpoznał go od razu. To był Silas. Ten, któremu chciał pomóc. Niewolnik, który tajemniczo zniknął w dniu realizacji planu Hodda. Wokół rozciągały się górujące nad zawodnikami trybuny, przepełnione przedstawicielami klanów na wyspie, jak i spoza niej. Na środku, podzielonych czterema ciemnobrązowymi filarami sektorów, nad bramą prowadzącą do dawnej spiżarni wyróżniała się trybuna honorowa, gdzie siedział Nożgar. Oczy generała zaszkliły się. Szczerze przygnębiony popatrzył w kierunku przeciwnika. Po policzkach zaczęły lecieć mu łzy. Ostatnia nadzieja przepadła, gdy Silas na widok zasmuconego oponenta wybuchł szyderczym śmiechem. Ork, który go rozkuł, trzymając w dłoni ludzki miecz dwuręczny, wszedł między nich, rzucając nim pod nogi bezbronnego. Ustał, rozciągnął ręce na boki, po czym zaczął rozglądać się na wszystkie strony, patrząc w stronę widowni.
Za próbę ucieczki stoczycie ze sobą bój na śmierć i życie.
Generał podniósł oręż, zacisnął dłonie na rączce, kierując ostrze po skosie do góry. Ustawił prawą nogę do przodu i pochylił się nieco.
A zatem, moi drodzy bracia, podziwiajmy pojedynek! Do walki!
Ostrze dobrze leżało w ręce, choć nie było ono do końca wyważone. Wiwaty ucichły, kiedy wojownicy spojrzeli sobie w oczy.
Każdy obserwator czekał na moment kulminacyjny pierwszego zderzenia się ostrzy i upuszczenia krwi.
Silas! Ty przeklęty głupcze! Zobacz, gdzie się przez ciebie znaleźliśmy!
Wydarł się, a żal w jego oczach zastąpiony został przez złość i żądzę mordu. Uczucia te w pełni przelał na stal, przyjmując pierwsze natarcie byłego druha. Herold odsunął się, ruszając w kierunku schodów prowadzących do miejsca, z którego wszystkiemu przyglądał się Herszt.
Zabiję cię! Zabiję cię! A gdy to zrobię, zyskam chwałę! Orkowie pozwolą mi żyć!
Odezwał się Silas z szaleństwem w głosie.
Zdychaj!
Napastnik próbował trafić generała kilka razy w kilka różnych punktów. Widocznie dawno nie trzymał broni w ręce, co sprawiło, że jego ataki były nieudolne. Każdy z nich mijał cel albo był blokowany. W końcu role się odwróciły. Atakowany przystąpił do kontrataku, wyprowadzając uderzenie pięścią posyłające szaleńca na ziemię. Kiedy udało mu się wstać, rycerze zaszarżował. Najpierw wykorzystał pęd swojej pięści, by tym razem uderzyć Silasa w brzuch w celu zdezorientowania, a następnie zrobił młyn dwuręcznym ostrzem, celując klingą w szyję. Cios z trudem został zablokowany, co wysłało byłego współwięźnia na kilka metrów dalej. Mimo szansy na ostatni akt miłosierdzia, zdecydowany zwycięzca opuścił głowę, rzucając miecz przed siebie. Spojrzał kątem oka na Silasa, który klęknął i oparł się o swoją broń.
Ty! Ty sukinsynu! Puh! Ty i ten dzieciak, rycerz i kopacz! Byliście bez szans przeciwko całej hordzie! Ze zwycięzcą <laughs> trzeba się trzymać, a nie przeciw niemu walczyć. Nigdy tego nie zrozumiecie.
Nic cię tu nie czeka! Nic oprócz śmierci! Ale ja się do niej nie przyczynię.
To moja próba. Udowodnię im.
Dokończył, wstając z trudem na nogi. Bezbronny stał naprzeciw Silasa, mierzącego w niego swoim mieczem jednoręcznym. Całe zajście z zainteresowaniem oglądali siedzący na tronie Nożgar i stojący po jego prawej Herold. W pewnym momencie do Nożgara podszedł jeden z orkowych wojowników, któremu wyszeptał coś do ucha.
Zakończ to! Sięgnij po swoją chwałę!
Krzyknął, odsłaniając swoją pierś. Silas z szalonym uśmiechem zaczął podchodzić do generała z wyciągniętą bronią, chcąc zadać ostateczny cios. W połowie drogi niespodziewanie przystanął, złapał się za głowę i wyjąc z bólu upadł na kolana. W międzyczasie na trybuny wszedł jeden z orków, który cisnął swoją włócznią w stronę Silasa.
Generał prędko ruszył mu na ratunek. Chciał go osłonić swoim ciałem, niestety, nie zdążył. Agresor poczuł ulgę, a jego cierpienie dobiegło końca.
Wybacz mi.
Po chwili na arenę wbiegł mały oddział. Każdy wojownik był wyposażony w topór. Otoczyli żyjącego. Ten, próbując jakoś się wydostać z osaczenia, podniósł wcześniej upuszczony miecz dwuręczny. Walka jednak zmęczyła mięśnie wojownika, który został powalony po uśmierceniu ledwie jednego ze strażników. Skrępowanego łańcuchami podniesiono i wyprowadzono wejściem pod trybunę honorową.
Górnicza dolina przyzywa, gotowi, by umrzeć za lud. Czujemy w piersi smak męstwa, idziemy po klucz do zwycięstwa. Uriziel rozpali tu szlak, tylko wygranej nam brak. Ruszamy z tobą na rzeź, tylko do triumfu weź. Na czele stań, wojowniku, walczyć czas, ostatni raz poprowadź nas. Na czele stań, wojowniku, walczyć czas, ostatni raz poprowadź nas.